Witam wszystkich. Witam wszystkich z piękniutkiego siedliska. A, i w końcu, w końcu mi się przypomniało to, że zawsze tyle już filmików nakręciłem, że miałem wam to powiedzieć w każdym jednym filmiku, zanim zaczynałem kręcić i zawsze zapominam. Ja mam ponad sto filmików, króciutkie co prawda wszystkie, ale można wejść do mnie na kanał, jakby właśnie na, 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 na YouTube, wejść na wideo i tam na wideo można rozwinąć całą listę, całą, całą listę do samego dołu filmików. Także to nie jest tylko kilka, kilkanaście filmików, które tu widzicie nieraz jak wchodzicie, te pierwsze widoczne, tylko trzeba wejść na wideo. Ale dzisiaj nie o tym. W końcu pamiętałem to, że mam to powiedzieć. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o, o rozwoju. O rozwoju duchowym, o rozwoju... O rozwoju. Wszyscy nam mówią, rozwijaj się, rozwijaj duchowo i tak dalej. Ja powiem wam tak, ja... Yy, mówią, otwieraj czakry, niektórzy już zamykaj czakry, yy, chodzi się, wydaje się grube pieniądze, to wszystko, może nie wszystko, bo jak wszystko bym powiedział, to bym może przesadził, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to wszystko, to wszystko to są ludzie, którzy yy, znaleźli sposób na pozyskanie pieniążków od was, wyciągnięcie od was pieniążków. Yy, jeśli chcecie, chcecie się tak zwanie rozwijać, to popracujcie, to dziwnie brzmi popracujcie, to nie jest adekwatne słowo, ale innego nie mam. To popracujcie na, nad swoją wibracją, nad, nad tym, żeby się wyciszyć, nad tym, żeby nie myśleć, co będzie jutro, nie myśleć, co będzie za rok, że ktoś mi przyjdzie do domu, czy nie wiem, czy jakieś wezwanie dostanę, czy, czy, czy cokolwiek, cokolwiek, no bo to jest wiele różnych rzeczy, ja nawet nie chcę tu przytaczać. <clears throat> Tak zwana właśnie cisza, cisza, ale to nie chodzi o taką ciszę. To ja powiem tak, nie trzeba nawet mieszkać w takich, w takim miejscu, jak ja przykładowo mam, że jest cicho, cichutko, nie ma niczego z zewnątrz, tu nie, nie dochodzą żadne dźwięki, jakieś <clears throat> miasta, sygnały <clears throat> karetek i takie różne tam bzdury. <clears throat> Chodzi o ciszę wewnętrzną. Można nawet w bloku uzyskać ciszę wewnętrzną. Ja też mieszkałem w bloku. Od kilku lat dopiero tutaj mieszkam i powiem wam, że wyciszyłem się w bloku. Jak trzeba było, to szedłem do lasu przez dwupasmówkę. Potrafiłem chodzić po ziółka nawet właśnie do tego lasu. <laughs> Nawet było problem przejść przez tą dwupasmówkę, bo taki ruch był. To wyobraźcie sobie, ja mieszkałem, yy, ja wiem, pięćdziesiąt metrów, maksymalnie sto metrów od drogi dwupasmowej. Czyli dwa pasy w jednym kierunku, czyli cztery pasy. I non-stoper. Jazda, non-stoper. I jadą, i jadą. Jadą, wszyscy jadą. Po co oni tak jadą? I tylko jadą i... <laughs> Ale powiem wam, że jak człowiek jest gotowy na wyciszenie i, i chce się wyciszyć, to tak będzie. Tak będzie. Nie trzeba, yy, nie trzeba cudaczyć. Nie trzeba... Yy, ja powiem tak, wszyscy z nas, ja tak trochę skaczę z tematu na temat, ale akurat mi się parę rzeczy przypomina. Yy, bardzo wiele, wielu z nas nie rozumie, że my jesteśmy wszystkim. My możemy wszystko, jesteśmy wszystkim, ale mało kto w to wierzy. Mało kto wie o tym tak naprawdę. Nie przyswaja do siebie tej informacji, dlatego że wszędzie i zewsząd mówią nam, że no jak jesteś chory, to wiadomo, gdzie trzeba iść. Jak coś jest z tobą nie tak, to, to, to pójdziesz tam, oni ci otworzą czakrę, czy zamkną, czy, czy gdzieś tam porozmawiają z duchami i cię jakieś tam byty usuną, czy, czy sprowadzą. <laughs> To, to nie jest tak. To nie jest tak. Wy macie wszystko w sobie. Wszystko jest w was. Jak coś wam się nie podoba, po prostu tupiecie nogą, mówicie dość. Nawet jak byty jakieś tak zwane do was się przyczepiają. Przyczepy, byty. Mówicie dość. Koniec. I już was nie ma. Jak chcecie bardziej spektakularnie, możecie machnąć ręką. Ja nie muszę. I już was nie ma. Wynocha. I jest piękniutko. Macie taką siłę. Tylko wy powinniście wiedzieć, że tak będzie, a nie, że spróbuję, a co będzie, może się uda, może się nie uda. Nie, robię to, Tup nóżką, macham ręką, uciekać ode mnie. Dość, koniec. Ja sobie nie życzę. Jeśli coś złego. I to działa w drugą stronę. <laughs> Paradoksalnie. A jedni tam, a bo mi się nie uda, bo jak ja pójdę na wioskę, coś tam. Ja nie mówię, że wam się uda. Wy powinniście sami wiedzieć, czy jesteście na tyle dojrzali, żeby na przykład rzucić pracę, żeby zmienić swoje życie, żeby zmienić całkowicie swoje życie. Ja też wam tego nie powiem. Czy wy się nadajecie, czy nie nadajecie. Czy ktoś dzwoni do mnie i pyta się, no jak to zrobić, żeby tak... To nie jest tak. To wy sami wiecie. I nie to, że powinniście, wy sami wiecie. Przychodzi czas, że wiecie. Tak samo uzdrowienia. Idziecie, chodzicie, szukacie. Ja też kiedyś chodziłem, szukałem uzdrowienia i tak dalej. To też nie jest tak. To też nie jest tak. Nikt wam nie pomoże. Wyciągnie was, z was tylko kupę kasy, nic więcej. A jeśli pomoże, to wiecie, co to jest za cud? To tylko to, że wasza wiara to spowodowała. Że uwierzyliście, że on wam pomoże. I uleczyliście się sami. Uzdrowiliście się, bo leczenia nie ma. Leczyć to tylko mogą ci. Wiadomo o kim, o kogo chodzi. Cały czas nam wciskają tutaj. Cały czas nas straszą. Po co? Dlaczego? Po to, żebyście nie byli świadomi. Po to, żeby was właśnie zablokować. Po to, żeby wam zakłócić ten rozwój tak zwany. No ja to mówię rozwój, ale to chodzi o tą świadomość, o tą ciszę wewnętrzną. Jak, jak zrozumiecie, czym jest cisza wewnątrz nas, wewnątrz siebie, zaczynacie, wasze wibracje się zmieniają. Otwierają się tak zwane czakry, trzecie oko, szyszynka, co, co tam, jak to chcecie nazywać. Ja to nie uważam, ja to, ja to nie używam nawet takich słów. Ja, wiecie, jak ja to rozumuję? Ja rozumuję to w ten sposób, że nasza dusza i ten organizm, te ciało, które tu jest, to się wszystko łączy, po pierwsze, a po drugie te właśnie czakry, yy, trzecie oko tak zwane, szyszynka, to wszystko się łączy jakby w jedną całość. Yy, Mówią wam o tym, że może za głęboko idę, ale powiem wam. Mówią wam o tym, że o yy, czakra serca, czakra korony i tak dalej, że one tam świecą Odpowiednim kolorem. <laughs> Okej, to wszystko się, to w pewnym sensie, nie to, że wszystko, to w pewnym sensie jest prawdą. Ale widzieliście kiedyś, jeśli macie możliwość widzenia, widzieliście kiedyś istotę, istotę człowieka, który ma połączone te wszystkie właśnie czakry, szyszynki, trzecie oko i tak dalej, i duszę, jest osobą duszową, który ma połączone wszystko w całość. Widzieliście kiedyś coś takiego? <laughs> Wiecie, jak to świeci? To świeci niesamowitym blaskiem. To nie jest kolor. To jest blask. Jeśli połączycie, jeśli to się połączy was w was, to wszystko, o czym mówiłem przed chwilą, to świecicie blaskiem. I nie jakimś kolorem blasku, tylko blaskiem. Nawet nie potraficie stwierdzić, co to jest za kolor. To jest niesamowity blask. I wtedy, wtedy to jest całkowite połączenie. Tacy ludzie wam się nie pokażą na YouTube. Tacy ludzie nie udzielają się, nie uzdrawiają, rozumiecie? Oni nie pomagają nikomu, bo w dosłownym słowa tego znaczeniu, bo oni samo to, że są, to jest pomoc. To jest pomoc dla... Oni tak wibrują, że w promieniu kilkuset kilometrów po prostu zmieniają wibracje całego otoczenia. Ale popłynąłem. Za dużo wam dzisiaj mówię. <laughs> Się otworzyłem za bardzo. Ech, powiem wam, aż mną emocje targają. Zrozumcie, że jeśli nie odkryjecie w sobie tego czegoś, nie zmienicie w sobie wibracji, nie wyciszycie się, nikt w was tego nie zrobi. Chyba że tak jak nadmieniłem, że po prostu uwierzycie, że ktoś wam tutaj coś dobrego zrobi, ale to jest na zasadzie, że po prostu wiara czyni cuda. To tak naprawdę robicie to wy, dzięki komuś, który tam powiedzmy zaczął, no nie to, że udawać, ale po prostu, no dobra, nie brnę to, bo zły kierunek. To tyle. Schowałem się tu za stodołą, bo wiaterek mi w plecy wiał, także jest piękniutko. Teraz nawet nie wiem, jak zakończyć oczywiście. <laughs> Pozdrawiam. Do następnego razu.